Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki, trzeci oficjalny zlot społeczności Press Fire to Continue już za nami. Wspaniali ludzie, wspaniałe wspomnienia. Żeby jeszcze choć na chwilę podtrzymać ten ogień, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek z unboxingu paczki. Paczki powiązanej ze zlotem, gdyż są tu rzeczy, które zakupiłem na zlocie, które odebrałem na zlocie lub które zostały mi podarowane i odebrane na zlocie, więc paczka mocno powiązana ze zlotem. Będzie tu też kilka pamiątek również powiązanych ze zlotem. Jest tego tutaj całkiem sporo, paczka ponad 30 kilo. Naczekałem się na nią chwilę, jestem tu już półtorej tygodnia, no paczka szła praktycznie półtorej tygodnia, choć załapało się to przy okazji na święta, więc wtedy kurier nie kursował. No ja czekałem ponad półtorej tygodnia, paczka w drodze była jakieś 5 dni. Więc doszła do mnie, wygląda, że jest cała, mam nadzieję, że nic tutaj się nie uszkodziło, bo jest tutaj jedna rzecz, na którą czekam 2 lata. Naprawdę czekam 2 lata, kto był na ostatnim zlocie, wie, że przydarzył się jeden wypadek i niestety ta rzecz, którą miałem odebrać rok temu, no została przesunięta na kolejny zlot, czyli na ostatni zlot odebrałem ją. Wiem, że działa, była testowana i mam nadzieję, że przeżyła tą przesyłkę. No, tego boję się najbardziej, mam nadzieję, że wszystko działa. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ok, mamy to. Korzystając przy okazji z okazji, że wysyłałem paczkę, wiedziałem, że będzie tutaj sporo miejsca. Przy okazji potrzebowałem czegoś, co posłuży mi jako folia bąbelkowa, której nie miałem, więc wpakowałem tu także swoje ubrania, które nie zmieściły mi się już do niestety małego bagażu, który miałem ze sobą. W tym bagażu, <laughs> pozbywając się ubrań, zmieściłem trochę retro sprzętu, na których mi też bardzo zależało, a mogły się tam zmieścić, więc kilka rzeczy wpakowałem do bagażu, jak rzecz, którą ogarnął dla mnie Leniwy, rzecz, którą ogarnął dla mnie Victorino, ale to już Wam pokażę w innym odcinku. Więc zabierzmy się za to, co tutaj w tej chwili jest. Ja tylko szybko usunę stąd ubrania. No, nawet pad mi się nie zmieścił do bagażu, ale to jest moja rzecz, którą miałem wcześniej w domu, jakieś kosmetyki dla Anety. Jest i podkoszulka zlotowa, bo taką jedną sztukę udało mi się zachować właśnie z tego zlotu, ale nie będzie w czym live'ować. Dobra. Tutaj jeszcze prezenty od Biga, naszego jednego z naszych sponsorów, od Energizera. Oczywiście bateryjki, zapachy, wszystko, pełny serwis Bigu. Dzięki serdeczne, stary, jesteś naprawdę przekoks, jesteś przemistrz.
Dobra, i teraz tak, a to jeszcze jakieś lekarstwa od mamy. Dobra, więc teraz tak, zabieramy się za to, co najważniejsze. Czyli na pewno nie to, to kolejne kosmetyki. Dobra, zobaczcie. Pierwsza rzecz to prezent od Barnera. Dzięki Barnerowi powiększa się moja kolekcja laserdysków i to pole powiększa się znacznie. Jeszcze nie mam samego playera, a powiem Wam, że filmów już mam około 20 i to praktycznie wszystkie od Burnera. Tym razem Burner wysłał mi kolejną paczuszkę i to zobaczcie, z jakimi hitami. Już Wam pokazuję, co to jest. Wszystko prosto z Japonii, ale oczywiście wszystko też w angielskim języku, z angielskimi napisami. Więc mamy tutaj wejście smoka z Bruce Lee na laserdisc. Jakbyście zapomnieli, jak wyglądają laserdyski, to jest to coś takiego. W Stanach, w Japonii, na zachodzie tak się oglądało filmy, kiedy u nas się oglądało na VHS. Oczywiście u nich też się oglądało na VHS, no ale co bardziej zamożni mogli sobie pozwolić na taki player i oglądać filmy no, w lepszej jakości. Zobaczcie, coś takiego, pięknie to wygląda, wielkości winilu. Filmy nagrywane na dwustronnych płytach, bardzo piękne wydania. Zobaczcie, tu jeszcze one wszystkie w folijkach są. Jak to się ładnie prezentuje. Kolejny film to Teksańska Masakra. Teksańska Masakra piłą mechaniczną, tak? Tylko to jest ta wcześniejsza wersja, z tego co widzę, to jeszcze czarno-biała. A może i nie, są to jakieś czarno-białe wstawki. Tej części nie oglądałem, bo oglądałem tą nowszą, już stworzoną przez Michaela Bay'a, ale tej nie oglądałem. Jak już zakupię player, to obejrzę. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Zobaczcie. Kolejny to Rocky. Rocky 4. Tutaj z pamiętną rolą Dolpha Lundgrena. Mega. No i znamy te sceny. Jakie były ceny filmów na Laserdisca. 4950 jenów za takie wydanie. Dobra, kolejny. I tego filmu nie oglądałem. Jest taki film z Jackie Chanem. Final Project. Zobaczcie. Nie wiem, czy kojarzycie ten film, czy go nie kojarzycie. Ja go nie kojarzę. Choć jest duża szansa, że oglądałem go, bo jeździłem na giełdę, wymieniłem filmy, mnóstwo tytułów obejrzałem za młodego, których tytułów w większości w tej chwili już nie pamiętam. Film, na którym mi strasznie zależało, po prostu Barner, jeszcze raz wielkie dzięki, stary, to po prostu mistrzostwo. Chciałem ten film mieć w swojej kolekcji. Jest to mój jeden z najlepszych filmów, Kruk, moja pierwsza trójka najlepszych filmów razem z Interstellar, właśnie Kruk i Blade Runnerem, to Kruk jest właśnie w tej top trójce. Mega, mega, zobaczcie. Cudne wydanie. Oczywiście wszystko w folijkach. Tu jeszcze. To wszystko. Coś pięknego, no zobaczcie, ale się cieszę. Strasznie się z tego filmu cieszę. Kolejny film, Krokodyl Dundee.
No to znany film z dzieciństwa. Pożyczaliśmy to nieraz z wypożyczalni. Kapitalny film, to jeszcze w tyle reklamy Obcego dwójki. Space Camp. Zobaczcie, tu jeszcze jakieś reklamówki w tyle. Poza Alienem tam tych dwóch filmów nie kojarzę. Jeden to jakiś Japończyk, drugi też mi nieznany. W każdym bądź razie Krokodyl Dundee. Teraz tak, Krokodyl Dundee 2. Z chęcią sobie przypomnę te filmy, jak już dorwę swojego wymarzonego Laserdisca. I teraz zobaczcie tak, tu jeszcze Burner przy okazji wrzucił mi dodatkowo gry na C64, które będziemy sobie musieli ograć na live, jeśli one nadal działają. Zobaczcie, jest tu kilka gierek, mniej lub bardziej oryginalnych. Outrun Europa. Tutaj mamy, co to jest? Space Invaders 91. Tutaj mamy Commodore 6428 Vixen. Nie wiem, co to jest. Tutaj jakiś pokerek. Test Drive 2 The Duel. Oczywiście, no, oryginał inaczej. Na dwóch dyskach. Mega. Last Ninja 3. Podobno u nas w sklepie na osiedlu sprzedawali, też właśnie z historykami w tyle, o czym jest sama gra. Więc dobra, mamy tutaj parę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dyskietek na C64. Mega. Burner, jeszcze raz serdeczne dzięki. A czekajcie, bo tu jeszcze, bo to nie wszystko. Tu jeszcze jedna rzecz. Dzień Niepodległości, również na Laserdiscu. Pokażę Wam przy okazji, jak wyglądają takie wydania przykładowo. Tak to się przedstawia. Tutaj film na dwóch płytach. Tutaj jest jedna płyta, tutaj jest druga płyta. Pewnie na drugiej płycie są dodatki. No pięknie się to przedstawia. 146 minut. Zobaczcie. Dzień Niepodległości. Tak, w japońskich wydaniach gier. Widzicie? Tak samo tutaj na laserdyskach.
No. Jeszcze trochę już tych laserdisków mam też na górze, na strychu. Tam je sobie na razie trzymam. Łącznie z tymi, które ostatnio dostałem od Burnera. Fajnie, fajnie. Kolekcja się zbiera. Jak laserdisc wpadnie, to już będzie co oglądać. Już nie będę musiał szukać filmów. Teraz kolejna rzecz, którą dostałem jako prezent na zlocie. I to jest prezent od Emila. Emil, zobaczcie, kolejna porcja Secret Service'u. Emil się uparł, że muszę mieć z powrotem swoją całą kolekcję, którą opowiadałem kilkukrotnie na live'ach, że moja mama, miałem całą kolekcję Secret Service'ów od pierwszego numeru do ostatniego. Wszystkie numery, które wyrzuciła mi moja mama, dla niej to była po prostu zbędna makulatura. No, dla mnie to był znaczący kawał mojej młodości. Niestety, niestety wszystko poszło do kosza. Opowiadałem o tym parę razy na live'ie. Mieliśmy dłuższą konwersację na temat właśnie Secret Service'ów. No i tutaj ostatnim razem, jak Emil z Victorino byli u nas w Anglii, Emil przywiózł jakieś 20-30 numerów Secret Service'a. Teraz na zlocie dał mi kolejne, więc mam już, wydaje mi się, że już połowę kolekcji Secret Service mam. Mam tutaj do numeru, praktycznie mam wszystko od numeru 10 do numeru w tej chwili 60, tak, czyli 50 numerów już mam. Zobaczcie, wszystko w ładnym stanie. Mnóstwo wspomnień, po prostu mnóstwo wspomnień. Zobaczcie, kurde, po prostu, no szok, szok. Tamte do dzisiaj przeglądam. Nieraz sobie biorę jakiś Secret Service na kibelek i tam jak wiecie, najlepiej nam wiedza wchodzi. No i czytam sobie, patrzę, jak wtedy recenzowane były gry. Nie zawsze zgadzam się z ocenami, jakie Secret Service dawał w tamtych czasach. Widać, że nieźle było smarowane, jak w przypadku recenzji Rise of the Robots czy Cybermorpha na Jaguara, a takich kwiatków było o wiele więcej. No ale i tak, same artykuły są świetne, poczucie humoru, bardzo dużo publicystyki. Świetnie się to czyta, naprawdę świetnie się to czyta. Już otwierając strony, pamiętamy, ile czasu spędziliśmy nad tymi gazetami, czytając je <laughs> 10-, 20-krotnie, przeglądając różne screeny. Po prostu mega, no mega. I tutaj dodatkowo Emil dołożył mi jeszcze dwa wydania. Już Wam pokazuję czego. Neo Plus. Jest to Neo Plus numer 11. Neoplusy też zbierałem, ale do nich nie mam aż tak wielkiego sentymentu jak do Secret Service.
I tutaj jeszcze numer 36 z Dantem na okładce. Więc to tak, panowie, Burner, Emil, dzięki serdeczne. Będę musiał znaleźć jakieś miejsce na te Secret Service'y, bo naprawdę nie wiem w tej chwili, gdzie ja je będę trzymał. Już w tej chwili jest ich 50 sztuk, więc już no, z tyle dodatkowego miejsca muszę znaleźć. A jak wiecie, w tym moim kąciku nie jest to takie oczywiste. A jeszcze będę musiał znaleźć miejsce na te rzeczy, które tutaj są. Dobra, to kolejne kosmetyki dla Anety. Jest kabelek do tej rzeczy, która tutaj jest. Tu jest drugi kabelek, a to do czego? To chyba do tego samego, tak? Czyli jest drugi. Tutaj już jest naklejka Commodore Amiga. Kto był na zlocie, ten wie. Kto nie był, to się zaraz dowie. Dobra, i tak, rzecz, którą zakupiłem Pawła, to już zamówiona była bardzo dawno temu, bardzo dawno temu, już wtedy, kiedy Honda odebrał swoją, już widzieliście tą rzecz na kanale, bo Honda ma już swoją, ja jeszcze nie miałem swojej, no ale od dzisiaj już mam kupione naprawdę po bardzo, bardzo, bardzo małych pieniądzach. Czekajcie, musimy to wyciągnąć, mam nadzieję, że tu się nic nie uszkodziło. Czekajcie, w ten sposób tego nie wyciągniemy. Chyba to będziemy musieli wyciągnąć. Tak, oj. Dobra. Już Wam pokazuję, o co tutaj chodzi. A chodzi o psx dvr w bardzo ładnym pudełeczku. Czekajcie, damy kamerkę trochę niżej i pokażę Wam, jaki jest stan tego sprzętu. No i tak to się przedstawia. Jest cały komplet, łącznie z pilotem. Niestety pilot jest strasznie pożółknięty, więc to będę musiał sobie ogarnąć, ale z tym nie będzie większego problemu. W każdym bądź razie jest oryginalny pilot. Jest i oryginalny biały joypad do tego modelu. Nie mylić z tym padem, który jest bardzo podobny z PS1. Tu akurat jest z tej wersji psx dvr. Jest instrukcja. Tu od razu jakieś karty rejestracyjne. Z boku kable. No i oczywiście sama jednostka. Steropiany też oczywiście są, bo na komplecie mi zależało. No i tak przedstawia się jednostka. Cena była bardzo dobra. Cena to 1300 zł. Więc doczekałem się ja i swojej sztuki. No tutaj widzicie, jest tutaj pożółknięte trochę, ale sprzęcik ponoć ładnie działa. Co przetestujemy sobie na którymś z live'ów na pewno. Dobra, no i przejdźmy do najważniejszej rzeczy. Najważniejszej rzeczy, na którą tak długo czekałem, czyli... No i ostatnia rzecz, mam nadzieję, że jesteście ready. No ja jestem, 2 lata było na przygotowanie się tego, więc ja już jestem zdecydowanie bardzo dawno ready.
Musimy to przeciąć, żeby to wyjąć w miarę normalnie. No jest już właśnie mój długo wyczekiwany monitorek, monitor, który został zakupiony w zestawie razem z Amigą 500 w Świnoujściu. Tutaj pomógł mi apart Rikimaru, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję. Było to praktycznie 2 lata temu. Cały zestaw został wysłany do Recapa, do Rafała, żeby sprawdził to przy okazji, zrecapował, bo jak jest w Polsce, to bez sensu, żeby wysyłał tutaj. Tutaj się okaże, że coś nie działa. Ja później będę odsyłał do Rafała, a wiecie, jak to jest ze starszymi rzeczami, więc Rafał wszystko sprawdził, wszystko chodziło. Amiga 500 została zrecapowana, odesłana mi z powrotem. No i monitorek pojawił się na zlocie rok temu, w połowie zrekapowany, tam zrekapowana była sekcja zasilania. No okazało się, że po podłączeniu, dosłownie po kilku minutach z monitora poszedł dym. Zadzwoniłem do Rafała, Rafał prosił, żeby odesłać mu to z powrotem, że zrobimy jednak pełny recap. Przy okazji okazało się, że do wymiany jest trafopowielacz, bo to prawdopodobnie z tego poszedł dymek. No i w tej chwili nowy trafopowielacz. Nie wiem, skąd on to ogarnął, plus jeszcze pełny recap, już w tej chwili pełny, nie tylko sekcja zasilania, tylko pełny recap jest zrobiony, więc myślę, że monitor mi posłuży przez dobre kilkanaście lat. Tym bardziej, że był podłączony na zlocie już, żeby go porządnie przetestować, chodził przez ponad 2 dni non-stopper podłączony do Amigi 2000 i sprawował się świetnie. To będzie mój monitor, który w przyszłości sobie podłączę do Amigi 4000, jeśli już się taki dorobię. Więc taki jest właśnie plan. Mam już klawiaturkę do Amigi 4000, mam już monitorek do Amigi 4000, brakuje mi tylko Amigi 4000, więc do tego będę w tej chwili dążył. Tak jak wspominałem, jest to mój taki złoty graal, no i chciałem mieć oryginalny monitor z brandingiem Commodora, więc cieszę się strasznie. Już Wam pokazuję, jak ta bestia wygląda, bo jest on w całkiem niezłym stanie. Jest to wersja S, czyli stereo. Już Wam pokazuję co i jak. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Widać, że tutaj sprzęt był mocno zadbany. Nie wiem, czy dużo używany, czy nie. No ale klapka też działa, nie jest wyrwana. Tylko trzeba tutaj będzie po prostu to wszystko poprzycierać. No i tak się przedstawia mój nowy monitorek do Amigi 4000. No, może go też również użyję nareszcie z moim C128D. Zobaczymy. I jeszcze dodatkowo dla klimatu ogarnąłem coś takiego, czyli filterek. Zobaczcie, takie filterki się... O, tak ten filterek tutaj będzie u góry. Trzeba go będzie zamocować na taśmie dwustronnej. O, i jeszcze dostaniemy taki klimatyczny filterek dla dopełnienia klimatu. No, mega. O tak.
No i na koniec jeszcze takie małe wspomnienia zlotowe. Tutaj kilka materiałów, które znajdowały się w pudełku razem z monitorem, czyli srebrny przycisk YouTube'a stworzony dla nas przez Barteza. Tutaj za przekroczenie 4200 subskrybentów. W tyle lista wspierających. Serdecznie Wam wszystkim jeszcze raz dziękujemy. Bartes, dzięki za ogarnięcie tego. Tutaj jeszcze Bartes zrobił dla nas coś takiego, czyli taką karteczkę na podpisy. Tutaj będzie fajna pamiątka, tutaj ksywki wszystkich uczestników, znaczy mam nadzieję, że wszystkich uczestników zlotu. Tak to się przedstawia, to zdecydowanie wyląduje zaraz na ścianie. Jak i to. Tutaj piękny rysunek Gai stworzony dla nas. Mogliście widzieć na pierwszym materiale, na pierwszym albo na drugim, chyba na pierwszym jest zdjęcie właśnie, jak stoimy tutaj z Hondą i z Gają, z partnerką Kukurta. Mega, mega, świetna robota. Dzięki jeszcze raz serdeczne, no niesamowita niespodzianka. Ma dziewczyna talent, trzeba przyznać. Nie dość, że dobrze śpiewa, to jeszcze zobaczcie, jak maluje, no. No, sztosik, sztosik. No i tutaj jeszcze zostały nam kartki turniejowe, tutaj Virtua Tennis, tutaj Tekken 3. Tutaj sporo zamieszania z tym Tekkenem było, Sensible Soccer. Tutaj też rysunek by Gaia, zobaczcie, Sensible Soccer. <laughs> Dobre, dobre. Tutaj był Street Fighter 4 turniej, którego wygrał Berry. Tak przy okazji, Pro Evolution, którego wygrał Gandalf. Tutaj Metal Slug, którego wygrał kto? Też Berry. Berry, Sonic Boomer i Honda na trzecim miejscu. Metal Slug. Tutaj Mortal Kombat 2, taki nieoficjalny, on chyba koniec końców nie odbył się. Były plany na Mortal Kombat 2 już pod koniec, ale koniec końców już nie wystarczyło na to czasu. No i ostatni konkurs, który się odbył, czyli Projekt X. I tutaj konkurs, w którym wygrał Retro Chef. Więc tutaj jeszcze raz gratulacje dla Retro Chefa. Leniwy, z tego co pamiętam, zajął drugie miejsce i Burner chyba trzecie miejsce, jak się nie mylę. Nie ma tutaj nigdzie spisanych wyników. Pisaliśmy to już później na dyplomach, więc już w tej chwili nie pamiętam. No ale tak, zdecydowanie tutaj te podpisy, jak i zdjęcie, rysunek, zdjęcie stworzone przez Gaję wylądują za chwilę na ścianie mojego kącika. Więc mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jest jeszcze kilka fantów, które przywiozłem w walizce, ale to już pokażę przy okazji kolejnego materiału z cyklu Co nowego w kolekcji. Więc taki materiał pewnie wpadnie za jakiś czas. Na dzisiaj to by było na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. No i do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się. Hej!